Pokczam, że mamy reda. No nie. <gasps> X fucking D. X fucking D. Niezłe zagranie. Polecam. No hej, witajcie ludziska, z tej strony Falcon. Widzimy się na ekranie ładowania w League of Legends. Tak jak mówiłem, będę robił takie szybkie pokazówki przed meczem. Na topie mamy Nasusa, na midzie Dianę, nasz bot to Ezreal i Soraka. W przeciwnym zespole Riven, Kayn, Zed, czyli bardzo mocno AD Team, Caitlyn i Zilean na bocie. No, nie mają żadnego AP tak naprawdę, poza Zileanem, który oczywiście też może zrobić spore obrażenia. No ale ciekawy zespół. Nie przepadam, szczerze mówiąc, junglować przeciwko Kaynowi, szczególnie kiedy gram Shaco, tam początek gry jest dosyć wolniejszy. A my dzisiaj gramy Jaxem. Gramy Jaxem. Pierwszy skill, jaki się dodaje, słuchajcie, to jest W czy E? To jest chyba spór w doktrynie, ponieważ <clears throat> na przykład w necie znajdziecie w poradniku, że dodaje się E, a ja w sumie lubię sobie zacząć od
Welcome to Summoner's Rift.
W. No i nie wiem, bo tak chyba więcej obrażeń zadamy na początku.
30 seconds until minions spawn.
Dobra, weźmy W, gramy po mojemu. Okej, widzę, że Kayn tutaj wpada, postawił sobie warda.
First
O! No to niezły start. Czemu on tak pingował, naprawdę? Tam musiał iść? Stawię warda na wszelki wypadek. <clears throat> Dobra, moje umiejętności szybko postaram się wytłumaczyć. Q to jest taki doskok, skaczemy do sojusznika albo przeciwnika, zadaje też obrażenia. W to jest takie wzmocnienie naszego następnego ataku, więc można uderzyć raz i od razu potem użyć W, żeby zresetować atak. Pod E mamy umiejętność, dzięki której przez parę sekund jestem nie do trafienia zwykłymi atakami. To jest taki efekt się pojawia naokoło mnie. No i później stunujemy, ogłuszamy naszych przeciwników, którzy znajdą się w obrębie działania tej umiejętności. Pasywka sprawia, że budują nam się jakby takie staki. Budują nam się staki, które zwiększają nam szybkość atakowania.
Chyba użyję tutaj tego smite'a? Nie wiem, albo nie. Także im dłużej jesteśmy w walce, tym szybciej po prostu atakujemy. To można fajnie stakować, czy tam kombować z różnymi itemami. Na przykład Rage Blade, który w sumie działa identycznie i zwiększy nam jakby działanie tego efektu, można powiedzieć.
Bring it on.
No i nasz ultimate, który daje nam chyba pasywnie, tutaj nie jestem pewien, szczerze mówiąc, daje nam pasywnie jakieś rezisty.
It's on.
Zobaczmy. A, chyba nawet nie. Pasywnie nie daje. Słabo musiał spalić flesza.
Surprise!
Blue nie zrobił.
I'm back.
Za 15 sekund jest krab. No kurde, to tłumaczenie skilli. Bardzo się staram, bo ja wiem, że nie jesteście przyzwyczajeni do Lola. Ale jednak, jak widać, zajmuje to trochę czasu. A chciałbym to robić w trakcie gameplayu, a nie poza, bo
Surprise!
zostawię sobie smite'a chyba na ten. Chociaż nie, no lepiej się uleczmy. Chyba i tak na bota schodził ten Kayn. Okej. Wybijemy na topkę potem.
Now it's my turn.
Nie wiem, czy mnie było widać, bo pewnie ma warda, no.
It's on.
No, takie sobie strata czasu.
An ally has been slain.
TBH. Nie powinienem wbijać w sytuacji, w której wiem, że gang jest po prostu useless.
Bring it on.
Bo czuję się właśnie już taki wyłączony z gierki trochę. Cofnijmy. O! Jakiś kill może. A, jestem spóźniony, nie zdążę. Na 100% nie zdążę. Fuck my life. Co ja robię? Latam po mapie jak głupi. Pff, ja pitole.
Ready for battle.
Ugh. Co ja robię? Dobra, cofamy. Nie tracimy więcej czasu. Rzućmy tutaj warda dla Diany. Co tu mogę kupić? No kupmy to pod lepszego cleara, co prawda dalej nie mam butów, ale trudno.
Surprise! I'm back.
YOLO. Działamy na tym, co mamy, ok? Tyle. No, także ult pasywnie sprawia, że każdy nasz trzeci atak zadaje dodatkowy AP damage. W ogóle zobaczcie, jak ten, pokazują teraz, z czym się skaluje umiejętność. Fajnie. Jest taka ikonka.
Let me at 'em.
Wcześniej pokazywało to po prostu na niebiesko skalowanie od
An ally has been slain.
O, niedobrze. Na niebiesko skalowanie od AP, a na czerwono
Battle.
od AD. Także całkiem fajna zmiana w sumie. Poprawia przejrzystość gry. No i pojawił się Drake. Którego fajnie byłoby zrobić, ale zużyłem smite'a. Bez sensu w sumie.
It's on.
Dobra, jola. Nawet kontrola nie kupiłem, zapomniałem. O, potrzebuję pomocy. Co ja robię?
Let me at 'em.
Dobra. Zrobimy od razu to może. Spróbujemy. Mam jak coś flesza. No to było bardzo risky, gdyby tutaj Kayn gdzieś był. Ja nie wiem, ile on miał HP, czy musiał cofać, czy nie. To byłby przypał, szczerze mówiąc. <gasps> Dobra, spoko. Użył sobie tego.
You have been slain.
My bad, powinienem od razu cofać.
Enemy double kill.
Stry. My bad. Strasznie głupi ruch. A, wiem, czemu nie dałem sobie tutaj tego.
Surprise! I'm back.
Nie dałem sobie kontrola, bo mam ustawione standardowe itemki tutaj, a nie moje. Normalnie sobie ustawiam kontrola gdzieś tutaj, to bym pamiętał, a tak to zapomniałem. Well, no ładnie tam bota naszym przegrałem teraz. Dobra, skupmy się na tej grze. Chciałbym szósty już dobić, szczerze mówiąc. Mają warda. Okej.
You have slain an enemy.
Dobra, idę, idę.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Myślę, że spoko opcja.
Chyba Ezu zdobył tutaj no jednego fraga, nie dwa. Ale całkiem fajna odbitka. Szkoda, że asysty nie zostali za Zileana. Dla mnie też spoko sprawa.
It's on.
Jax to jest mocno snowballująca się postać. Więc każdy taki kill teraz i gdzieś tam farmienie jednocześnie będzie mega. Bardzo lubię to, jak Jax się właśnie snowballuje, jak z czasem jest bardzo silny. Jest naprawdę tak potężną postacią.
Let me at 'em.
To jest w ogóle jedna z postaci, która zawsze była w jakiś sposób silna. Zawsze sprawiała jakieś problemy, czy to graczom, czy Riotowi przy balansowaniu jej. Zresztą kiedyś pewnie pamiętacie ten OP Jax, który mógł być praktycznie nie do trafienia, bo mieliśmy jeszcze statystykę, która się nazywała Dodge, czyli właśnie unik.
Surprise, I'm back.
Użył tego, idę, idę, idę.
That was not
Nice. Nice, nice. Na topie po prostu sobie Nasus farmi, to jest w porządku, nie umiera, także jest git. Pokczem, że mamy reda. No nie. <gasps> X fucking D. X fucking D. Niezłe zagranie. Polecam.
Surprise, I'm back.
Coś czuję, że tutaj jeszcze umrę. Zaraz, bo się wbiłem jak głupi. W sumie i tak muszę cofnąć, więc nie wiem, co tutaj robię jeszcze. Dlaczego zbieram te kwiatki? No dobra, no ale ten kill nam idzie w porządku. Jak stoimy z farmą. O kurde, Kayn się robi duży w ogóle.
It's on.
Niedługo chyba powinny być kolejne kragi, tak mi się wydaje. Z farmą no dużo gorzej niż Kayn. On ma jeszcze 3 kille, będzie ogromny, serio. Nie wiem, co ja robiłem tam z tym flashem, szczerze mówiąc.
Bring it on.
Czemu chciałem go followować, jak on się leczy z tego. Wbiję na bota. Zaraz powinien być w sumie mój camp kragów. Za 30 sekund mamy ten. Dobra, Diana rotuje.
Ready for battle.
Okej.
An enemy has been slain.
Okay. Nice.
An enemy has been slain.
Użył sobie ulta.
Let me at 'em.
Kayn umarł? Nie, Kayn jest tam, okej. Super, super. Jest smok, PogChamp.
Jest okej. No i try. NT.
An ally has been slain.
Boże, chillujcie ludzie. Abym się wkurzył, jakby wrócił ten Kayn tutaj i zabrał mi jeszcze smoka.
It's on.
O Boże, ale to byłoby tiltujące. W ogóle sorry, że ostatnio te filmy z Lola tak pojawiały się troszkę rzadziej. Generalnie miałem parę takich gorszych dni. Nawet nie to, że jakaś moja, wiecie, że jakoś uaktywniła się moja depresja w ciągu tych dni.
Let me at 'em.
Bo nie chcę też, żebyście się jakoś tam martwili, tylko po prostu jakoś, nie wiem, mniej spałem, zmęczony byłem i troszkę czułem, że tracę kontrolę nad schedulem moim wrzucania filmów.
Has been destroyed.
<gasps> O shit! S, ultuj, ultuj! Dobra, my bad. Chociaż nie ukrywam, że fajnie. Ej, czemu? Nie, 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 nie. Czemu te buty? Why? Mają cały zespół AD. Co kolejne? Trinitka, nie? Chyba. Shina złożymy. Ale najpierw kupię te wardy. Już później tam damy sobie many trochę. To nie jest jakieś bardzo wymagane w tym momencie.
Surprise! I'm back.
No tak, także miałem taki moment, że po prostu, wiecie, ten pierwszy tydzień był... Pierwszy tydzień wrzucania po powrocie był taki no dosyć intensywny, sporo wrzucałem, tak dalej. Przyznam, że większość tych materiałów nagrałem na jednym posiedzeniu, więc miałem je po prostu gotowe.
Ready for battle.
No i wiecie, później nie zawsze jest okazja, czasem też wiecie, praca, jakieś tam zmęczenie i tak dalej. A jak już macie okazję, to nie wiem, coś nie wychodzi przy nagraniu na przykład, jakoś nie czujecie flow tego dnia.
Let me at 'em.
Ally has been slain.
Okej, to było takie sobie.
Enemy triple kill.
Bardzo takie sobie.
You have slain an enemy.
Serio to poleca? Tego skilla? Znaczy ten item? 15% healowania w sumie, Hextech. W sumie brzmi spoko całkiem. Z czym się skaluje to?
Your turret has been destroyed.
O, patrzcie, a tutaj nie pokazali ten. Tu już nie wyświetla tak dobrze. Z ikonką. Ja złożę tego Shina.
Bring it on.
Zobaczymy. Dobra, ja naszych przepraszam, muszę miutnąć. Ja nawet tego nie czytam, co oni tam piszą. Ale to jest tak irytujące, jak można tak nawijać ciągle, Boże. Zostawię tylko pingi. Pingi przydatna rzecz. Oni spamują ich jakieś nadmiernie.
Surprise!
Enemy rampage.
No, Kayn to po prostu jungle difference będzie.
No chodź, cofnij się tu. Plox, daj mi coś zabić. Nie wiem, gdzie jest nasza Diana w sumie, czy ona? A, nie żyje, okej. No dobra, przyjdę. O, w ogóle zniszczył tego Heralda, pokczem. Ej, ten Nasus ogarnia chyba. Całkiem spoko. Przytrzymał ich tutaj, w ogóle dwie, że nie stracił. What the fuck?
Your turret has been destroyed.
Nie! Co ja zrobiłem? Co to było za play? Chciałem wskoczyć na... Co? Na Zileana. Ale nie miałem zasięgu na Q. Fuck my life, ale to było słabe.
Ally has been slain. Shut down.
Jeszcze mi popfiltr poleciał. Kurde, przyciszę tę gierkę w ogóle, strasznie głośno mam to. Może dlatego się nie mogę skupić. Tak, także no miałem parę takich po prostu, wiecie, dni, że czułem mega, że tracę kontrolę nad moim harmonogramem wrzucania i że z niczym się nie wyrabiam i słabo się z tym czułem w sumie. Bałem się, że wiecie, wraca ten okres taki, gdzie po prostu, no będę powoli się wykruszał z YouTube'owania, bo tak, no mam takie coś, że im dłużej coś robię, to po prostu sorry, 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 dobra, wiem, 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 tak nie robi jungler, przepraszam.
Surprise!
Mam coś takiego, że właśnie jak robię coś, to na początku mam taką mega spinę i chcę cisnąć w ogóle, wykorzystywać każdą sekundę i w ogóle, a później po prostu im dłużej to robię, bardzo szybko wkrada się jakieś takie uczucie bez sensu i kurde, to mnie rozbraja totalnie.
Now it's my turn.
Bałem się, że to już się czai na mnie teraz tutaj, że zaraz znowu przestanę nagrywać, ale no, jestem. O proszę, idę. Idę, idę, idę. No nie wierzę w to, nie? No nie wierzę w to, jeszcze go zabiłem. Czemu go zabiłem jeszcze? Co? O Boże, jakie beznadziejne wybieranie ten targetów.
An ally has been slain.
Słabiutko. Jesteśmy 3-5 i gra wygląda na tę chwilę w taki sposób, że boję się, że nawet nie będzie czasu na odbicie się jakieś. Że ten wielki Jax, o którym mówiłem, nigdy nie dojdzie do skutku.
Your turret has been destroyed.
Ready for
Tak, w ogóle powiedziałem o umiejętności pasywnej naszego ultimate'a. No ale druga sprawa to jeszcze oczywiście efekt aktywny, co się dzieje, kiedy użyję skilla. To wtedy właśnie trochę tych resistów chyba dostaję. No, bardzo, bardzo na czas to E. Fajnie, fajnie. Zrobili Drake'a. Nie no, strasznie gram, co jest? Teraz nawet nie wiem, gdzie się podziać w sumie. Zaraz mam reda. Obronimy może mida.
Your team has destroyed a turret.
Bring it on.
No okej. Scuttle, o, fajnie, działa tam Nasus całkiem nieźle. Trzeba tak naprawdę spuszować tego. O. Dawaj, dawaj, dawaj.
An enemy is legend.
Kurwa. Oj, przepraszam, wymsknęło mi się. Hech.
4.
Super. Tylko Soraka zabrała killa, ale okej.
Shut down. An ally has been slain.
Let me at 'em.
Kurde, chyba drugi bluzg na moim kanale, wiecie? Raczej nie czuję potrzeby bluzgać na filmach. Co jakby nie oznacza, że nie robię tego normalnie.
Who's next?
A ciekawy jestem, czy ktoś by znalazł, wiecie, film, w którym wcześniej ten sposób mi się wymsknęło. Zresztą tam chyba troszkę głośniej było. Oczywiście bez jakichś krzyków. Dajmy tutaj warda. A, słabe to.
Let me at 'em.
Uciekaj stąd. To jest mój wardzik. O nie, złapał mnie. No dobra, zrobimy dolną dżunglę, tam jest bezpieczniej.
Ready for battle.
Uważaj.
Bring it on.
Co jest? Gdzie on zniknął? Nie no, bez sensu.
Enemy killing spree.
Zupełnie bez sensu. Nie wiem, mamy fajnego Nasusa, szczerze mówiąc, ale może on się w sumie ciągle farmi, może urośnie do takich rozmiarów, że będzie ciężko mu coś zrobić tym wszystkim adekom. Tym bardziej, że on może złożyć się na full armor totalnie. I on może być bestią w sumie. Ja powinienem zrobić to samo tak naprawdę. Złożyć tę trinitkę zaraz i pocisnąć totalnie defensywę.
Your turret has been destroyed.
Nie wiem, czy będzie mi dane to zrobić, ale to jest jakiś plan.
Your turret has been destroyed.
Dobrze mieć zawsze jakiś plan. No i może brońmy się, a nie tam jakoś walczmy. Nie ma sensu totalnie.
Your turret has been destroyed.
Bring it on.
Your inhibitor has been destroyed. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Dobra. Nice.
Shut down.
It's on.
Aj, gdybym smite'a jeszcze użył, to może bym go zabił.
Your inhibitor has been destroyed.
No dobra, no. Tak czy inaczej śmierć mi chyba była pisana. Może gdybym też się nie spóźnił z tym wardem, bo jakoś tak go dziwnie późno postawiłem. Whatever. A, tutaj pisze jeszcze Caitlyn, że Soraka zapomniała mnie uchylować. Spoko. Spoko. No, jestem na przykład ciekawy, jakby było na streamach, czy zdarzałoby mi się, wiecie, częściej tam jakoś rzucić mięsem. Wciąż nie jestem jakby osobą, która bluzga co drugie słowo, ale w grach, w takim lolu czy coś, to szczególnie kiedy z kimś gram, zdarza mi się tak troszkę, wiecie, nie tiltować, nie w tym sensie, że ten jakoś bluzgać na zasadzie wkurzam się i wiecie, wszystkich obrzucam mięsem, tylko bardziej na zasadzie takiej, nie wiem, wiecie, jak mówię o fuck, no to może użyję innego słowa, nie? Jakieś takie zdziwienie wyrażę, powiedzmy. Za 30 sekund mamy... Ej, nie będę zabierał mustaków. Co jest? Co ja robię? Mój Nasus? Gość, który będzie nas kierował w tej grze? A ja mu robię, zabieram ten?
Surprise! I'm back.
Czemu straciłem tyle HP na jakichś minionach? What the fuck? Możesz mnie wyleczyć, Soraka. No ho. Nie wiem, co to robiłem. Chciałem w sumie pomóc tej znaczy Ezowi.
Rampage.
Jestem useless, serio.
Ally has been slain.
Jest tragedia jakaś. 300 golda. Tak czuję, że już się pogodziłem z tym, że po prostu jestem useless w tym meczu i jakoś tak moje kolejne zachowania nie odbiegają od normy.
Enemy rampage.
Chyba kończę to w tym momencie. Umarł nam Nasus, gość, który trzymałby totalnie tę gierkę. Także smuteczek, no ale takie filmy też będą się zdarzać.
Ally has been slain.
3 mieliśmy wygrane, więc no czasem może być taki troszkę gorszy.
Your turret has been destroyed.
No nie! Ja pierdzielę. Sfleszował, ale... Dobra, zaraz mamy trinitkę. Na pewno się przyda.
Dobra, to może te pingi jednak też wyłączę, hech. Bo tu opluwają, kto to Ezu. On jest 2-7, hello. Dlaczego się odzywasz? To Nasus może na mnie pluć. W sumie Diana jest 4-4, też chyba całkiem okej gra.
Ready for battle.
Ale te BH irytujące są te... To, że przeciwnicy mogą do nas pisać. Witajcie na gameplayu u Falcona. Połowa odcinka to miutowanie przeciwników. No i sojuszników w sumie, bardziej. W lolu. Ja nawet nie mam co wchodzić do dżungli TBH. Więc muszę teraz trochę tutaj pokraść farmy. No tak trochę nie wiem, co robić. Tak wydaje mi się, że ten lifesteal w sumie byłby spoko z tego Gunblade'a. Zrobili Barona. Ja jakiegoś laga dostałem.
Bring it on.
No ciekawy jestem, ile staków ma Nasus.
Rise, I'm back.
O kurde. No to nieźle, one-shotuje mnie.
Your turret has been destroyed.
No to nieźle. No ta Trinitka bardzo opóźnia jakąkolwiek tankowność z mojej strony, to też głupie w sumie, że grając na tlu adeków i no grając no tak średnio powiedzmy. <laughs> A, miniony skończyły, spoko. Nawet nie widziałem.
Defeat.
Troszkę słabo, że był to w sumie mój mecz klasyfikacyjny, ale myślałem też, że tym Jaxem po prostu mi lepiej pójdzie. A poszło jak widać dosyć słabo. No cóż, mam na 3 gierki jedną wygraną, jedną przegraną, także prawdopodobnie kolejny odcinek będzie tym decydującym, czy dostanę się do Platyny 1. No i czuję, że w tym kolejnym meczu piknę po prostu Shaco, żeby rzeczywiście przejść gdzieś dalej, zrobić jakiś progres. Więc się spodziewajcie Shaco i pewnie lepszego gameplayu, mam nadzieję. A tymczasem dzięki za uwagę, bez jakiegoś podsumowania dzisiaj, bo w sumie cały mecz był podsumowany w trakcie. Nasus po prostu, nie wiem, no, gdyby może miał lepsze wsparcie od teamu, jakoś ja jako dżungla i nasz bot, gdybyśmy lepiej grali, to może byśmy byli w stanie, wiecie, jakoś go wspomóc i po prostu sensownie walczyć. Tak to on sam też gry nie zrobi. No, a szkoda, bo miał pewnie do tego predyspozycję, tak jak mówię, full AD team praktycznie, więc szkoda. A tymczasem dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.